Witam Was 9 stycznia 2025 roku. Jest zima. Ja trochę chory, trochę mi tam gardziołko przeszkadza, a więc dużo gadać nie będę. Jadę do lasu. Jadę do lasu, bo muszę poprawić swoją działkę. Okazało się, że są tam jakieś nieścisłości i żebym miał dobrze zapłacone, to muszę ją poprawić. Taki to jest mój los, widzicie. Dobra, lecimy. Ogólnie zapowiadają, że ma być na plusie dzisiaj, a więc to białe gówno ma zniknąć. No ciekawe, jak to będzie. My już dojeżdżamy na miejsce. A no i zapomniałem się pochwalić, że w końcu umyłem swojego byczka, tak jak na to zasługiwał, bo prosił mnie już od dłuższego czasu. Zaraz weź mnie na myjnię, chłopaku, bo uwalony jestem jak świnia. No, to jest byczek jak nowy. No i mamy pierwszą zdobycz. Mus jabłkowo-gruszkowy. Smacznego. Z fantów wpada taka piękna, wyślizgana łódeczka mauserowska do wyczyszczenia. W takiej zimowej szacie po lesie to ja biegałem z 17 lat temu ostatnio. Zapomniałem, jak to jest. Nie no, ma to swój urok, powiem wam szczerze. No działka jest prawie czysta, powiem wam, że zero sygnałów. Jak tu wszedłem na początku, to sygnał na sygnale był. Także i tak kawał dobrej roboty zrobiony. Ale widać to za mało. Na razie wyciągnąłem dwie większe drzazgi. Nie będę wam tego pokazywał. No ale dobra. Działamy dalej. A i takie drzazgi wyłożą głównie. Nic ciekawego. Tym razem łuska z kawałkiem łódki, zobaczcie, ułamanym. Taka znajda. I druga łódeczka. Taki chyba starszy typ. Są dwa takie typy łódek. Znawcą nie jestem. To coś to kawałek pierścienia wiodącego. Tak, tak, wiem, że niewiele to mówi i nie wygląda na to, a jednak. Sygnał 38, zobaczcie, jest łuseczka. Czysty mosiądz. W pięknym stanie. Tak, wiem, nic nie widać. Spłonka zbita. Widzicie, że nic nie widzicie. Tak się od śniegu odbija. No to już jest solidny kawał pierścienia wiodącego, widzicie?
Czysty mosiądz. Sygnał jak dzwon. Na 45. Na Legendzie. Biegam tu już godzinę, słuchajcie. O, no w wiadrze jest parę kilo, jakieś 7 do 8 kilo tych odłamków. Żelastwo ciężkie. Także widzicie, nie ma miejsc przechodzonych, zawsze się coś znajdzie. Można poprawić. I jeszcze pewnie raz bym się przeszedł, jeszcze bym poprawił. Taka trochę syzyfowa praca. Dobra, muszę zadbać o swoje zdrowie, bo jestem przeziębiony, mam kaszel, wiecie, takie tam sprawy. Półtorej godziny dzisiaj podziałałem. Może jeszcze jutro skoczę na półtorej godziny. No zobaczymy, co z tego wyniknie. Poprawiłem tak, jak potrafiłem. 10 kilo złomu nastrugałem jeszcze. O panie, jaki dźwig ciekawy. No i mamy kolejny dzień, 10 stycznia. Pogoda jako taka, coś tam pada, a my jedziemy nad jezioro z magnesem neodymowym. Taki jest plan, a co z tego wyjdzie, to jak zwykle spojrzymy wspólnie. Bo jak będą wędkarze, to wicie, rozumicie. Ja już na miejscu i pierwszy dobry znak jest taki, że nie ma żadnych aut, czyli co? Będę tutaj sam, tak jak lubię. Dobra, rzucają. Opa! I co ten pierwszy rzut przynosi? Łopanie. Tylko drut kolczasty. Rzut numer 2, denko od puszki. Czy tam pokrywka. Czy rzut numer 3 coś przynosi? No pewnie, że tak. Zobaczcie. I to jakie coś. Ja pierdzielę. Jedna gumka i druga gumka. Coś pięknego. Ta taka duża w średnim stanie i mniejsza w bardzo ładnym stanie. I właśnie po to tu przyjechałem, po gadżety wędkarskie. Pogoda sprzyja, nie jest źle. Nie jest mi zimno. Czwarty rzut za mną. Co to się przykleiło, panie? A, to jest łodyga taka. Ale zobaczcie, jaka piękna blaszka. Coś pięknego. Chwila, moment. Ile ja tu jestem? 5 minut? Już mam 3 gadżety. No, tak to ja lubię. Opa! Co tym razem? Jakieś takie klocuszki, patrzcie. Małe dziabągi, mini kotlety. Można rzec klopsiki. No i dobra.
Na razie bez szału. Początek był bardzo fajny, dynamiczny. A teraz trochę zwolniliśmy tempo. Jestem jakieś 15 minut, a zacząłem o 8:30. Małą łyżeczką też się najemy. Nie ma dużo tego, może i fajnie. Trochę jednak tego złomu z tego jeziora wyjąłem. Bo jak pewnie się domyślacie, jest to moje El Dorado. Niegdysiejsze. Pierwsza dziś monetka, jeden grosik. A cóż to za blacha wędkarska? Wygląda jak resztki błotnika. Takie obłe. Nie, no nie, coś przepięknego. Patrzcie, jaka soczysta podkówka w ładnym stanie. Oczywiście nie pójdzie na złom. I resztka fajerki. A wciąż operuje w tym samym miejscu, co bardzo mnie cieszy. Opa! Trochę drobiazgu i jeszcze jeden grosik. Ten rzut był dość daleki, w to samo miejsce. Spójrzmy, czy coś to dało. Opa! No nie tym razem. Ale rzucę jeszcze parę razy na tej miejscówce. Jakaś taka blaszka i długi prętas. Trzeba go mini skompresować. No jak się ładnie łamie, jak paluszki słone. Pośród takich poskręcanych drucików innego drobnego badziewia wychodzi trzeci grosik. Jestem tu już od 20 minut na tej miejscówce i ciągle mi się tu podoba. Mimo że nie ma jakichś tam wyników, ale złomik drobny wyłazi. A to już coś. I znów coś idzie. Coś złowiłem. Cóż to tym razem? Jakaś pokrywka widzę z daleka. Takie rarytasy. Pokrywka pełna mułu. A, fuj. I blaszunie. Jakieś elemenciki i jest piękna obrotówka. Dosyć soczysta. WKZ zarzucony. Byczek Fernando zaparkowany, dosyć fajnie blisko. Także tak lubię najbardziej. Jedna fajna miejscówka, nie trzeba dużo biegać z tym złomem i w ogóle tak można łowić. Nawet gumaków nie musiałem zakładać. No mamy kolejną dostawę złomiszcza.
Dużo drobiazgów. I jeszcze jedna dostawa. Taka ruła z zaciskiem. Węgorz tam by się chyba nie zmieścił, co? Sprawdzimy, czy jest węgorz. <laughs> Dobra, ruła jest wyczyszczona na przestrzał. Co to tym razem? Patrzcie, jakaś ślina, sznur, drut, blacha. Takie rzeczy. No co to? Oho, od buta. Pamiętacie kiedyś tych podeszw wychodziło dużo. Ten obcasik taki. No i tak w kółko te drucisławy, blaszki, pokrywki od puszek. Ja to pozbierać wszystko muszę. Teraz rzucam w kółko w to samo miejsce, bo drobny złom mi ciągle tu wyłazi. Tak, zawsze jak mówię, że mi coś wyłazi, to nic mi nie wyłazi. Taka historia. Jak na złość. Ktoś mi tu przejeżdża, lampi się, ale pojechał dalej. Chyba nie miał odwagi zagadać. Tak dosyć mocno zwolnił. Zapuścił żurawia, co ja tu robię. A ja tymczasem zmieniam miejscówkę. Idę kawałek dalej, bo już na pusto idzie. We wiaderku jakieś 3-4 kilo do 5. A więc coś tam już wyłowione. Idziemy się przejść. Pamiętacie co niektórzy, jak tu wpadłem pierwszy raz, to po prostu całe wiadro w pół godziny robiłem. To byli czasy, panie. A teraz wpadam i co? O! I takie coś. Drobiazgi są. Jakaś taka pineska, można powiedzieć. <laughs> Drucisławy. Blaszunie. Był jedzony koncentrat pomidorowy. Czyli co? Wędkarze działali. I jakieś drobiazgi. Dobry znak, patrzcie, tam bąbelki idą. I czuję opór. Dosyć ciekawy opór. Powiedzcie, że jakiś kotlet idzie. Byłoby fajnie. Na pewno coś idzie. Dawaj, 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 chodź tu do mnie szybciutko. Bo jestem ciekaw, co to jest. Też jesteście ciekawi? O panie, to patrz tajta razem ze mną. O, żeż w dupę, Jezu, co to jest? Jakieś widły. Nie każdy facet z widłami to Posejdon, tak mówią.
Dobra, patrz na to. Jakie piękne szczypczyki. Widzicie to? Takie małe obcęgi. Ciekawe, czy uda się jeszcze je rozruszać. No, powiem wam, że się czuję, jakby wrócili stare dobre czasy na tym El Dorado. Porzucamy trochę w tym miejscu. Opa. Cóż to za instalacja artystyczna. Opa, jakiś bolec. Kolejne jakieś esy, floresy, wygibasy, magnesy. No i powtórka z rozrywki, tym razem takie widełki. Tu brakowało zewnętrznego zęba, tu brakuje środkowego. Także się dosztukuje, z dwóch się zrobi jeden, tak jak samochody z zachodu. Elegancko. I takie tam łyżki, nie łyżki. A co to jest? Jakiś placuszek ziemniaczany. I takie tam rzeczy. Porzucałem na lewą stronę, teraz porzucam na prawą stronę, moją ulubioną. Czy tu coś leży? Ale jest fajnie, przyjemnie. Wiatr nie jest za duży, jest leciutki. Jest na plusie. A widzicie, a wczoraj był śnieg, a dzisiaj jest super. Opa! Cóż to jest? Cóż to jest? Jest jakaś łuska, jak widzę. Jakaś blacha. Pochwaliłem wiatr i nagle się zerwał. Zaczął dmuchać jak szalone. Co to ma być? Panie, opanuj się pan. Ma być mnie tu spokój. Coś to idzie, patrzcie, coś tam idzie. Jaka patelka. Żeliwna, to nawet nie jest patelka. To jest jakiś taki, nie wiem, jakaś taka misa. Hu, hu, hu. Ale same próchno. Dobra, trzeba ją skompresować, co by miejsce zajęła. O, dobra, już lepiej. A co to jest za kombo? Jakiś drut, bateria. Taki jakiś coś od czegoś. Mini kotlet. Przykucnąłem sobie, zasadziłem się na szczupaka i coś idzie. Ciągnę coś, na pewno coś złowiłem. Miałem fajne branie. Poczułem, że coś chwyciło. No ale spójrzmy wspólnie. Cóż to jest? Na końcu liny. Oprócz magnesu oczywiście. Opa, dawaj mi to. O, panie. Taki kotleciarz. I jest koszyk zanętowy.
Super. Skoro był koszyk zanętowy, znaczy miejscówka była dobrze nęcona. Więc znów coś powinno zabrać. Zabrać, co ty gadasz? Pah, jakieś branie jest. Z czymś tam walczę. Chyba z czarnymi myślami. Taki tam Drucisław splątany. Zbliża się okrągła godzina, jak tu jestem, i wiadro prawie pełne. Sprężynka zanętowa na takim niebieskim tle. Heh, a co to jest? Patrzcie, wygląda jak miniaturowy kubeczek. Coś przepięknego. Zobaczcie, jak sztukanówka to wygląda. Ja pierdykam. Po coś takiego właśnie przyjechałem. Co, zerkniemy na tą hałdę tutaj? Tego gruzu. Czy jakiś złomik tam leży? Ale tylko na chwilę podejdę i pomacam magnesem tak pobieżnie. Co wy na to? O, patrzcie, tu taka hałda leży. Nie sądzę, żeby to był jakiś złom. Jakieś same kafelki leżą. Stłuczone. Dobra. Nie ma sensu. Tam nasz byczek Fernando zaparkowany. Pięknie. Ładnie umyty. Prezentuje się zacnie. A my co? Zabieramy wiadro i kończymy na dzisiaj. Od miejsca, na którym łowiłem, tylko 50 kroków. Patrzcie, jaki piękny piesio. No chodź. Łobuzie. Zobaczcie, waha się. Nie bój, nie bój. No co tam? Opowiadaj. <laughs> Taki odważny. Tu taka ciekawostka będzie przed nami. Alfa Romeo, które w szczerym polu stoi. Ono stoi już od świąt Bożego Narodzenia, więc trzeci tydzień. Nie wiem, o co chodzi, co tam się stanęło, ale auto stoi. Niezabrane. Z tego co widzę, jest rozkradane. Spójrzcie, z daleka już widać. Widzicie to? O, tu, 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 tu. Ja pierdzielę. To sobie zaparkował, co? Oż, Robin Hood tam stoi, panie. Polują chłopaki. Taka robota. No masakra. Tak, tak, zarabiaj pieniążki, zarabiaj. Ten sam mędrzec pewnie co mnie zatrzymał w Wąbrzeźnie. Strzelaj, strzelaj.